Dobry wieczór. Nazywam się Sylwia Szczepańska i chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o jednym z naszych produktów. Postanowiłam, że będzie to maść rozgrzewająca. W okresie zimowym macie różnego rodzaju infekcje, ból gardła, kaszel, chore zatoki, grypa i każdy z Was szuka różnych rozwiązań, więc ja Wam chciałam przedstawić tą fantastyczną maść do przetestowania. Jest również wspomagaczem dla osób, które ćwiczą, czyli sportowców, jak również po wysiłku fizycznym. Działa rozkurczowo, przeciwbólowo, jeżeli mamy zakwasy, przy rwie kulszowej, przy bolących stawach. W środku tego produktu znajduje się tak naprawdę tylko aloes i olejek eukaliptusa. Ja z moją rodziną, z moimi dzieciakami stosujemy go również przy bólu gardła na zewnątrz, czyli smarujemy, jak również zamiast tabletek do ssania mamy tą maść. Więc jeżeli chcecie przetestować, to serdecznie zapraszam. Pod tym filmikiem będzie link do hurtowni, gdzie będziecie mogli zrobić sami zakupy. Dziękuję i polecam.